Odpowiedzialny polityk, honorowy polityk, który nie dotrzymuje słowa, podaje się do dymisji. Wyobrażacie Państwo sobie, że polityk japoński zapewnia, że coś zrealizuje, tego nie robi, dalej pełni tę funkcję? To się w pale nie mieści, jak powiedział jeden kandydat z prezydentów, który był prezydentem 2 <laughs> godziny, prawda? To się w pale nie mieści, aby taki polityk dalej piastował urząd. Pan Tusk naobiecywał niestworzone rzeczy w kampanii wyborczej i dzięki temu te wybory wygrał. Można by powiedzieć, że w drodze oszustwa wygrał, bo jak się coś obiecuje, a później tego się nie robi, no to jak to się nazywa? Oszustwem, prawda? Dlatego premier Donald Tusk powinien podać się do dymisji i więcej do polityki nie wracać. Mamy świetnych kandydatów na to stanowisko z prawej strony i Polska takich kandydatów potrzebuje. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Budujemy kanał Na Prawo i proszę o subskrypcję, o komentowanie tego kanału, aby miał jak największe zasięgi. Pozdrawiam serdecznie Państwa. Dobrej niedzieli życzę.